Witajcie, przedszkolaki! Zapraszam Was na bajeczkę o kreciku samotniku i nieśmiałym słowiku. Mały czarny krecik w grubych okularach najlepiej czuł się we własnej podziemnej norce. Kochał ciszę, ciemność i spokój. Niechętnie wychodził w dzień, kiedy wszystko zalane było jaskrawym światłem słońca, piszczało, ćwierkało, pokrzykiwało. Inne polne stworzenia, świerszcze, myszy czy ryjówki, próbowały zaprzyjaźnić się z sąsiadem, ale często w trakcie najlepszej zabawy on znikał nagle, zupełnie jakby zapadł się pod ziemię. I coś w tym było, bowiem już po chwili siedział na ulubionym fotelu z filiżanką kawy w łapce i odpoczywał od ruchu, blasku i hałasu. O nie, wzdychał nieraz, gdy jego wrażliwe ucho przewiercały ptasie trele, gwizdy i pohukiwania. To powinno być zabronione, myślał, lepiąc z żywicy kulki do zatykania uszu. Wszystko zmieniło się w chwili, gdy do gniazda uwitego w gałęziach dzikiego bzu wprowadziła się rodzina słowików. Tak pięknego śpiewu krecik nie słyszał nigdy w życiu. Od tej chwili, gdy tylko zobaczył małego szarego ptaszka na gałęzi, wyłaził na sam szczyt swego kopca i słuchał. Najbardziej podobało mu się, kiedy ćwiczył młody. Nie zawsze wszystko wychodziło mu idealnie, ale robił postępy i śpiewał coraz piękniej. Krecik nieraz chciał mu to powiedzieć, ale nigdy nie miał śmiałości, aby wyleźć ze swej norki, stanąć pod krzakiem bzu i oświadczyć: Cześć, jestem Krecik, mieszkam pod wami, podoba mi się, jak śpiewasz. Hmm, bywało, że już zakładał ulubioną czapeczkę i ruszał w stronę drzwi, ale za każdym razem wrodzona nieśmiałość zatrzymywała go w domu. Aż pewnego dnia... Nie denerwuj się tak, tłumaczył synkowi tata Słowik. Kiedyś musi być ten pierwszy raz. Na widowni zasiądą twoi koledzy ze szkoły i ich rodzice. Wszyscy bardzo życzliwi. Twój profesor śpiewu jest z ciebie taki dumny. Będziemy siedzieć w pierwszym rzędzie i mocno trzymać kciuki, żebyś wypadł jak najlepiej. No, popraw piórka i lecimy. Biedny młody. Krecik wyobraził sobie zalaną światłem salę koncertową z rozćwierkanym tłumem ptaków na widowni i aż się wzdrygnął. Za jakieś dwie godziny będzie po wszystkim, pocieszył się szybko.
Jakież było jego zdumienie, gdy już po chwili młody słowik był z powrotem. Wpadł jak burza do gniazda i zapadła cisza. Czyżby coś poszło nie tak? Krecik pokręcił się chwilę bezradnie, aż w końcu w domowych kapciach stanął pod krzakiem bzu. Cześć! Zaczął niepewnie i <clears throat> chrząknął, bo zaschło mu w gardle. Pewnie mnie nigdy nie widziałeś, bo mieszkam pod ziemią, ale chcę, żebyś wiedział, że codziennie słucham, jak śpiewasz i to jest piękne. Cisza. Zdumiony swoją śmiałością Krecik już miał odwrócić się na pięcie i wrócić do siebie, gdy z gniazda wysunął się słowiczy dziobek. Uciekłem z koncertu, wyszeptał młody. Zobaczyłem ten cały tłum i mój głos się wystraszył. Zupełnie przestał mnie słuchać. Taki wstyd. Krecik pokiwał głową ze zrozumieniem. Ja też tak mam. Już dawno chciałem powiedzieć ci, że jestem twoim fanem, ale nie miałem odwagi. Dopiero dziś. Hmm, w takim razie dam koncert specjalnie dla ciebie. Młody słowik uśmiechnął się przez łzy. Stanął na gałązce i zaśpiewał tak cudnie, że krecika zatkało. Serce waliło mu jak szalone, a spod grubych okularów płynęły łzy. To było piękne! Zabrzmiał w ciszy głos taty Słowika. Wróciliśmy wszyscy z koncertu i usiedliśmy cichutko na sąsiednim krzaku. Dałeś znakomity koncert, synku. Zawstydzony Krecik z pośpiechem wytarł oczy. Witaj, uśmiechnęła się do niego mama Słowikowa. Cieszę się, że cię widzę. Za miesiąc kolejny koncert. Gdybyś miał czas i ochotę. Przyjdziesz? Zapytał z nadzieją młody śpiewak. Krecik bez słowa kiwnął głową, że tak. W dzień koncertu Krecik wystroił się w najlepsze futerko i zasiadł z rodziną Słowików w pierwszym rzędzie. Młody wyszedł na scenę, spojrzał na widownię i zbladł.
No dalej, zaczynaj! Powtarzał w duchu krecik, zaciskając nerwowo łapki. W pewnej chwili <clears throat> chrząknął, a wtedy stała się rzecz niesłychana. Zniknęła koncertowa scena, widownia, jasne reflektory i eleganckie stroje. Młody wziął głęboki oddech i zaśpiewał tak, jakby siedział na gałęzi własnego gniazda nad krecim kopcem. Gdy skończył, zapadła cisza, a po chwili zerwał się istny huragan braw. Najgłośniej klaskał krecik i nie tylko klaskał, ale jeszcze podskakiwał i wrzeszczał: wiwat, brawo, bis! Chyba pierwszy raz w życiu narobił takiego hałasu. Gdy wszyscy wrócili do domu, przyjaciele spojrzeli na siebie i kiwnęli głowami. Rozumieli się bez słów. Kolejnego wieczoru młody siedział na gałęzi i śpiewał całkiem nową piosenkę, a krecik słuchał go tak, jak tylko krety słuchać potrafią.